A tutaj czasami tego typu manewry mogą być uznane nocą za przypadkowe, kiedy nagle pojawia się jakiś element infrastruktury drogowej, tak się przynajmniej wydaje, ale tutaj to jest z premedytacją. Mam 200 koni, więc co mi zrobisz?
Z premedytacją, ale też było zagrożenie bezpieczeństwa w ruchu drogowym, bo pojazd jadący z naprzeciwka użył już świateł drogowych ostrzegawczych, że gdzie ty mi tutaj wjeżdżasz.
Jasne.
To jest nieodpowiedzialne kompletnie zachowanie, po którym powinien tak naprawdę ten kierowca zostać skierowany na badania psychologa transportu, czy on się w ogóle nadaje, czy on ma świadomość zagrożeń na drogach, czy on ma jakiś szacunek do przepisów.
No właśnie, do przepisów, ale także do innych użytkowników dróg, uczestników ruchu drogowego, dlatego że wydaje mi się, iż tego typu zachowanie wobec osób wrażliwych, bardzo empatycznych może spowodować stały strach, lęk przed tym, żeby siadać za kierownicę.
Uczestników.